Na komendzie ty. Jezu, jakby się tym dobrze jedzie, ty. Nie, drugi jest nienaprawiony. Nie ma sełu, o kurwa. Ała!
Dzięki. Nie, nie, nie.
Happy, proszę bardzo.
Nabiorę, kurwa, nie musisz dwa razy powtarzać. No.
Matko kochano.
Co jest?
Matko kochano.
Ja pierdolę!
Jezus.
Zabijam wszystko, kurwa!
Jezus.
2, 3. Macie coś?
Pokaż.
Kurwa, biorę jedną.
No dobra, lecimy.
Śmieciu.
Kurwa! Puść mnie! Puść mnie! No jestem ze starym na plecach. Ej, Mati.
Jaki? Ała! Ten joystick się ze mną szarpie w ogóle.
No bo są przeciążenia! O Jezus! O Jezus! O Jezus! Łe! Łe! Łe!
Mati wyląduje!
Nie wyląduje, Mati!
Wyląduje Mati w ogóle! Mati już lądował! Kiedyś.
Mati, do wody, do wody, do wody, Mati, do wody!
Na lotnisku Mati wyląduje, Mati umie! Naprawdę, Mati umie.
Jezus kochany, Jezus!
No, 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 no!
Kurwa mać!
Polska! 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 Polska!
Puść go czy nie?
Polska!
Puść go czy nie?
Tylko Polska! Boże, mi Polskę w opiece!
02? Zgłaszę.
Polska! Polska!
Już.
Jezus!
Ty, serio to
Jo pierdolę!
Dostałem polecenie z Lincolnem zatrzymać tego pastora.
No.
Zostałem kurwa zwyzywany. Nie wiem, wszystko kurwa, no przez tego pastora zostaliśmy zwyzywani i w ogóle chłop miał ślad prochu na rękach i tak dalej.
Ale przez kogo?
Zmadował się strasznie i jeszcze na koniec powiedział, że do mnie tak, niebieski to twoje dni są policzone, coś takiego.
No ale on jest w areszcie czy co?
No nie, no bo go wypuściliśmy, bo Lincoln stwierdził, że go wypuszczamy, żeby wam pomógł.
Aha.
No.
No to notatka, że jest poszukiwany.
Że nikt tego nie robi, to tak, albo powiedz, chyba cię Bóg opuścił.
No chyba niepoważny jesteś teraz.
Chyba niepoważny jesteś.
Rzuć broń, kurwa!
Siadaj na ten motocykl.
Mogę czy nie?
Siadaj na ten motocykl.
Cywil w ogóle nie ogarnia, co się dzieje. Macie okazję.
Cywil, kurwa, dusz ten telefon.
No i po cywilu. Jeszcze kurwa postrzeli cywila, ja pierdolę.
Drogi widzu, pana E.
Cały czas w stronie Joshua Road.
Ja nie wiem, czy ty jesteś ze środowiska roleplayowego, Minecraftowego, World of Tanks, czy może Survival Ark 2021.
Freeway w kierunku Freeway południe.
Wydaje mi się, że w momencie, gdy ktoś podszywa się przed służby publiczne, IMS, LSPD, LSFD, DOI, czy też inne czegoś tam, wydaje mi się, że uzasadnione jest zatrzymanie takich osób, dokonania przeszukania, wylegitymowania przede wszystkim i spisaniu zeznań, co oni robią.
Prędkość powyżej mil, cały czas Wjeżdżamy na Los Santos Freeway, kierunek południowy.
Rozumiesz?
Jechał szefu Montana, nie?
No.
No i wjechał ten Roosevelt w taką cienką, cienką uliczkę, na taką w chuj wąską, że ciężko było się Wiktorią zmieścić.
O.
I tam był
Oj, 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 pani
Stój, pastorze, pastorze, stój!
O, National Geographic. Wypuściliśmy zwierzęta z klatki właśnie, no.
I U1 się zablokowało za tym Rooseveltem, my za nim się zablokowaliśmy, za nami podjechał Montana, puknął we mnie, pukając we mnie udało się puknąć w U1, więc U1 udało się przycisnąć. Ja się ustawiłam lekko bokiem po tym, jak nie puknął. Krzyczy do niego już na radiu, że ma we mnie nie uderzyć, bo wpadnę do basenu. On wjebał mnie do basenu i pojechał dalej na pościg. Zwodował mi radiowóz.
Czyli co?
Jak ja bym zrobiła tak Montanie, Kapeli albo tobie, to byście mnie wyjebali.
Czyli oficjalna skarga.
No tak, no kurwa.
Dobrze. Proszę sklipować mi to, widzowie.
Wjebał się w nas i jeszcze krzyczałam do niego. i na radiu, i normalnie krzyczałam, nie wal.
Całą tą zajście.